Dobry wieczór Państwu, witam na pomeczowej konferencji. Mecz Ł K S dwa Resovia Rzeszów, bezbramkowy remis, podział punktów. Z nami trener gości, trener Resovii Rzeszów, pan Piotr Kołc. Trenerze, na początek pytanie ode mnie, jak pan oceni to dzisiejsze spotkanie? Proszę o kilka zdań komentarza.
No na pewno e, nie jesteśmy zadowoleni ze zdobyczy punktowej. Patrząc na przebieg meczu, e, no to nie jestem też zadowolony e, z gry, bo liczyliśmy na, na coś więcej. Na pewno trudny mecz. E, na pewno Ł K S też grał trochę inaczej niż w poprzednich spotkaniach. Myślę, że bardziej bezpośrednio gdzieś tam szukali tej przestrzeni za naszymi plecami. My mieliśmy w pierwszej połowie trudności duże, żeby i zebrać tą drugą piłkę i po zebraniu dobrze nią operować. Myślę, że w drugiej połowie wyglądało to trochę lepiej, ale nie na tyle, żebyśmy, żebyśmy tutaj stworzyli sobie no, taką wystarczającą ilość sytuacji dobrych do zdobycia bramki, a nie mieliśmy z tym wcześniej problemu. To jest taki pierwszy mecz, gdzie, gdzie mieliśmy trudności z zawiązaniem tych akcji, stworzeniem kilku dogodnych. Tego w poprzednich meczach nam nie brakowało. Tutaj, tutaj z kolei no, niewiele nam wychodziło. Plus taki, że zagraliśmy na zero, chociaż w pierwszej połowie gdzieś kilka razy Ł K S nam zagroził. Myślę, że w drugiej już zdecydowanie mniej. Trudno, zdobywamy, zdobywamy punkt, trzeba go docenić, szanować, dopisujemy do tabeli. Mamy za tydzień kolejny mecz wyjazdowy i cały tydzień na, na przygotowanie. Dziękuję.
Czy są pytania? Bardzo
Jedno pytanie, trenerze. Robert Zeliński, Radio Łódź. Te problemy wasze w ofensywie wynikały bardziej, to były wasze problemy, czy to jednak ta gra Ł K S-u was tak zastopowała dzisiaj?
Na pewno Ł K S dzisiaj był intensywny, agresywny i to było też czuć z boiska. Byli tacy ewidentnie mocno gdzieś tam naładowani, napędzeni. No jeżeli jest rywal dobrze dysponowany, to ty musisz tym samym odpowiedzieć, jeżeli chodzi o operowanie piłką. U nas z tego brakowało, trochę mobilności, na pewno trochę spokoju w tych działaniach. Każda kolejna akcja nieudana napędzała to w sposób taki, bym powiedział, negatywny i to wpływało później na, na obraz gry. To są momenty, wiadomo, że trzeba szukać wtedy jednego, dwóch, trzech zawodników na boisku, którzy to wezmą na siebie, uspokoją. Tego trochę dzisiaj mi brakowało. Myślę, że w drugiej części trochę ten obraz po zmianach się zmienił. Na pewno potrafiliśmy się i trochę utrzymać przy tej piłce częściej i, i przejść do ataku i zebrać drugą piłkę, ale to było trochę za mało.
Bardzo proszę.
Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski, dobry wieczór. <clears throat> Zastanawiam się, panie trenerze, czy, bo mówił pan o tym, że dzisiaj L K S zagrał trochę bardziej bezpośrednio niż zazwyczaj. No i właśnie, czy być może dobrą odpowiedzią nie byłoby to samo z waszej strony i też podejmowanie trochę większego ryzyka samemu?
Na pewno jeżeli chodzi o pierwszą połowę, mieliśmy, mieliśmy problem trochę z, podczas pressingu L K S-u. W drugiej połowie korekty, które zrobiliśmy, na pewno dały nam więcej, jeżeli chodzi o, o łamanie tego, tego pressingu. Na pewno szukaliśmy też swoich okazji w tej obronie wysokiej przeciwnika, ale też bramkarz L K S-u wysoko stał, asekurował często, miał myślę, że z pięć takich zagrań poza polem karnym. E, oczywiście ono jakimś tam ryzykiem było obarczone, ale, ale to dawało to, że, że te piłki no, gdzieś tam do niego spadały. Boisko było dosyć mokre, ta piłka dostawała poślizgu. E, ta piłka by musiała być bardzo dobra, żeby, żeby faktycznie gdzieś tam do niej dojść, więc były te próby, natomiast no, no mówię, gdzieś tam były dzisiaj nieudane.
Jeśli nie ma więcej pytań, za chwilę druga część konferencji. Druga część konferencji, z nami trener L K S U dwa, pan Konrad Gerega. Trenerze, jak pana oczami wyglądało to spotkanie?
Dobry wieczór Państwu. No, na pewno duży niedosyt po pierwszej połowie. Myślę, że ta połowa była na pewno w naszym wykonaniu bardzo dobra. Kilka dobrych szans do zdobycia bramki. Na pewno bardzo intensywna pierwsza połowa w naszym wykonaniu. W drugiej połowie trochę więcej gry bezpośredniej z jednej i drugiej strony i tak, tak nie wiadomo było, kto bardziej zdominuje przeciwnika. Dużo, dużo było piłki takiej, gdzie trzeba było nią walczyć w pojedynkach główkowych. Na pewno takim fundamentem jest zero zero z tyłu, bo to jest dopiero drugie spotkanie w naszym wykonaniu, gdzie gramy na zero z tyłu. Natomiast globalnie potrzebujemy przynajmniej jedynki z przodu. I to jest taki, taki efekt dzisiaj tego spotkania, że, że no, czujemy niedosyt. Mieliśmy inny plan, zagraliśmy na zero zero, przeciwnik też miał swój plan. Natomiast no, użyłbym tego spotkania jako taki fundament do tego, żeby iść do przodu. Wiadomo, że jesteśmy w sytuacji takiej, że potrzebujemy zwycięstw i bardzo chcemy. I myślę, że one przyjdą. Mam nadzieję, że już w następnym spotkaniu przechylimy tą szalę na naszą korzyść i no i tyle. Wiadomo, Resovia czwarte miejsce przed spotkaniem, bardzo dobry zespół, bardzo doświadczony i, i, i no ale to nas nie tłumaczy. Graliśmy u siebie i, i czuję taki wewnętrznie, że powinniśmy zrobić coś jeszcze więcej w drugiej połowie, żebyśmy pokusili się o, o zwycięstwo, a tak później od siedemdziesiątej do siedemdziesiątej, tak do dziewięćdziesiątej minuty, no to dużo było gry bezpośredniej, drugiej piłki, stałych fragmentów i tak płynności takiej, jakiej ja bym oczekiwał, nie było.
No i myślę, że tyle. Myślę, że nic więcej tutaj nie dodam. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę o pytania.
Robert Zwiński, Radio Łódź. Trenerze, tak przeglądałem wasze składy z tego sezonu i chyba dzisiaj to był taki skład najbardziej doświadczony i mam wrażenie, że to też było widać i też dzięki temu ta pierwsza połowa wyglądała tak spokojnie.
Tak, zgadza się. Mieliśmy tutaj kilku chłopaków z pierwszego zespołu, więc wiadomo, rzeczą jest, że średnia wieku pójdzie w górę i doświadczenie pójdzie w górę, więc to na pewno się przełożyło na, przełożyło na to, jak wyglądaliśmy i, i na pewno nie było takiego momentu, że daliśmy się zdominować Resovii. Natomiast no, w mojej ocenie no, szklanka może być do połowy pełna, bądź więc patrząc na to, no to, to ja bym oczekiwał, że właśnie przy, przy takiej liczbie właśnie doświadczonych piłkarzy, że jeszcze mocniej zepchniemy tego przeciwnika i jeszcze więcej będziemy mieć tych szans do zdobycia bramki. No, takie są mecze. No, dzisiaj nam niewiele brakło. Trzeba zrobić wszystko, żeby w następnym meczu już nam nic nie brakowało, tylko wygrać, bo też gramy u siebie.
No to jeśli chodzi o te strzelone gole, to zapytam o środkowego napastnika dzisiaj, no bo od pierwszej minuty debiutant w pierwszym składzie Rzemyszkiewicz. Olejniczaka nie było w ogóle, co z Olejniczakiem, też Coulibaly'ego zabrakło dzisiaj w meczowej kadrze.
Jeśli chodzi o Fabiana, jeśli chodzi o Fabiana, no to boryka się, boryka się ze stanem zapalnym stawu kolanowego. Jeśli chodzi o Wiktora Rzemiszkiewicza, no to mm, rozpoczął treningi regularnie z drugim zespołem po dobrych występach w Ł K S-ie trzy. Udowadniał swoją taką wartość boiskową. Dzisiaj rozpoczął w pierwszej jedenastce. Uważam, że, że tak na spokojnie, wiadomo, teraz jesteśmy świeżo po meczu, ale tak dogłębnie i szczegółowo to ocenimy z poziomu analizy. Natomiast moje odczucia, że zagrał całkiem dobre spotkanie. Jeśli chodzi o Lamina Coulibaly'ego, no to to jest moja decyzja, że był poza kadrą meczową.
Dziękuję.
Bardzo proszę.
Filip Bujakowski, Mistrzowie Polski, dobry wieczór. Słychać było z trybun, jak w drugiej połowie piłkarze sami siebie zachęcali, żeby czasami już nie rozgrywać piłki, żeby po prostu szybciej, wcześniej uderzyć. Czy pan się z tą diagnozą zgadza? No i czy faktycznie czasami wam zabrakło, nie wiem, strzału z dystansu albo po prostu szybciej próby finalizowania akcji?
No pewnie tak, no im bliżej pola karnego tych kontaktów czasami jest za dużo i przyciągnęliśmy kilka, kilka szans. No tam już jest bardzo duży deficyt czasu i dużo na to zwracamy uwagi, natomiast no później jest mecz i, i w tych emocjach czasami widzimy trochę mniej, a na, na pewno widzimy mniej niżeli w treningu i, i stąd też się biorą takie błędne decyzje.
Myślę, że jeśli spojrzymy na statystykę, jak padają bramki, no to najczęściej one padają właśnie z tego światła bramki po dwóch bądź jednym kontakcie, i, a my często potrzebujemy dwóch, trzech, czterech, pięciu i tak przeciągamy, przeciągamy, a jest coś się dzieje, już jest za chwilę blok tego strzału i decyzyjność jest po prostu na niskim poziomie. Nie jest tak, że tego nie trenujemy, natomiast no, trening trzeba przełożyć na mecz i nie zawsze to jest tak, jakbyśmy sobie życzyli. I no, wiadomo, no, te decyzje będziemy analizować i, i chcemy, żeby ci zawodnicy szybciej kończyli strzałami, ale nie zawsze jest to, nie zawsze jest to przełożone na mecz i, i szkoda.
Dziękuję bardzo.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękuję.